Tym razem mamy rozwiązać taką nierówność, czyli tak, przepiszmy ją sobie. Mamy dwa x w nawiasie jeden odjąć x, dodać jeden odjąć x, jest to mniejsze od zera. I od czego zaczniemy? No najpierw musimy się pozbyć tego nawiasu, a możemy to zrobić wówczas, gdy wszystkie wyrazu, wyrazy z tego nawiasu pomnożymy przez dwa x. Czyli mamy tak, dwa x razy jeden to dwa x, dwa x razy minus x to minus dwa x kwadrat, dodać jeden i odjąć x, ma to być mniejsze od zera. No i teraz redukujemy wyrazy podobne, czyli tutaj mamy dwa podobne wyrazy. No i musimy to sobie uporządkować, czyli najpierw zapiszę minus dwa x kwadrat, następnie mamy dwa x odjąć x to będzie x, dodać jeden, jest to mniejsze od zera. No i widzimy, że mamy nierówność kwadratową, czyli wykorzystamy deltę, a będzie równe minus dwa, b to będzie przy x, czyli jeden, c jest równe także jeden, no więc delta to b kwadrat, odjąć cztery razy a razy c, czyli mamy b kwadrat, czyli jeden do potęgi drugiej, odjąć cztery razy a, czyli razy minus dwa i razy c, czyli razy jeden. No to mamy jeden do kwadratu to jeden. Teraz uzgadniamy znak. Minus razy minus to jest plus i razy plus to będzie na pewno wynik dodatni. cztery razy dwa to osiem, osiem razy jeden to nadal osiem, czyli delta jest równa dziewięć. Zatem pierwiastek z delty to pierwiastek z dziewięciu, czyli trzy. No i teraz wyznaczamy sobie miejsca zerowe. To będzie minus b odjąć pierwiastek z delty przez dwa a oraz minus b dodać pierwiastek z delty przez dwa a. Czyli tak, minus b to będzie minus jeden, odjąć pierwiastek z delty, czyli trzy, przez dwa razy a, dwa razy minus dwa to minus cztery. Minus jeden odjąć trzy to minus cztery, przez minus cztery, a więc otrzymamy jeden. A tu mamy minus jeden dodać trzy, podzielić przez minus cztery, czyli minus jeden plus trzy to dwa, przez minus cztery, czyli mamy minus jedną drugą. Więc tak, mamy dwa miejsca zerowe, mamy dwa rozwiązania tutaj, ale ponieważ jest to nierówność, to musimy to sobie zaznaczyć na osi liczbowej. Czyli tak, zaznaczamy jeden oraz minus jedną drugą.
Kółeczka będą niezamalowane, bo mamy tylko znak mniejszości. No i patrzymy jeszcze na kierunek ramion paraboli. Ponieważ a jest ujemne, to wiemy, że ramiona będą skierowane do dołu. No i zaznaczamy to, co będzie mniejsze, czyli tą część oraz tą. No i zapiszemy rozwiązanie. X należy od minus nieskończoności do minus jednej drugiej, w sumie od jednego do plus nieskończoności.